Wysoka Izbo! Ja chciałbym Wysokiej Izbie przypomnieć, że dziesiątego września bieżącego roku Trybunał Konstytucyjny uznał uchwałę o powołaniu Komisji Śledczej w sprawie Pegasusa za niezgodną z konstytucją, za niezgodną z jednym z najważniejszych artykułów polskiej konstytucji, czyli z artykułem drugim stanowiącym o zasadzie demokratycznego państwa prawa. To oznacza, że ta komisja nie ma prawa działać. Jeżeli Sejm uzupełni jej skład, jeżeli prace tej komisji będą kontynuowane, to oznacza, że Sejm dokona nic innego, jak tylko pogwałci konstytucję, jak tylko wystąpi wbrew ustawie zasadniczej i wbrew orzeczeniu sądu, który za przestrzeganie konstytucji jest w Polsce odpowiedzialny. To będzie po prostu przestępstwo, to będzie działanie nielegalne i prędzej czy później będzie się z tym wiązała odpowiedzialność karna. Dziękuję bardzo, panie marszałku.
Czy pan poseł Kaleta chce wykorzystać siedem sekund, które zostało z wypowiedzi pana posła Szczuckiego dla klubu Prawa i Sprawiedliwości? Siedem. Dziesięć. Dziesięć sekund, bardzo proszę.
Ta komisja, ta komisja powinna się zwinąć, panie marszałku, ponieważ wystarczy odpowiedzieć na jedno proste pytanie.
Dziesięć sekund.
Pan minister Bodnar unika tej odpowiedzi. Pan minister Siemoniak może mógłby. Czy Polska posiada
Dziękuję bardzo, panie pośle. E, wiadomość dla pana posła Szczuckiego, nawet gdybyśmy uznali, że wiadomość i informacja, myślę, że cenna dla pana posła Szczuckiego, który podnosił tutaj sprawę postanowienia Trybunału Konstytucyjnego, nawet gdybyśmy założyli, że Trybunał Konstytucyjny może uznawać sobie lub nie uznawać działalność tych lub innych komisji sejmowych, to, i tu zwracam państwa uwagę, w wydawaniu tego postanowienia brała udział osoba, która nie jest sędzią Trybunału Konstytucyjnego, pan Jarosław Wyrembak. W związku z powyższym to postanowienie jest opinią, która nie ma żadnej mocy prawnej, a z całą pewnością nie jest wyrokiem, jak słyszałem, Trybunału Konstytucyjnego. Bardzo proszę, bardzo serdecznie witam pana posła. Dzień dobry, panie pośle. Nie, nie, panie pośle, absolutnie nie. Nie ma dyskusji w tej... Znaczy była dyskusja klubowa, każdy klub ma po minucie, ale, ale ja już panu powiedziałem, że nie orzekł, bo to nie był Trybunał Konstytucyjny, ale uległ pan złudzeniu. To jest fikcja. To nie, tam była osoba przebrana za sędziego Trybunału Konstytucyjnego. Musi pan odróżnić prawdę od fikcji. To nie było żadne postanowienie i żaden Trybunał Konstytucyjny. Serdecznie dziękuję, panie pośle. A pana zdanie jest inne, bardzo to rozumiem. Bardzo proszę, pan poseł Wipler w imieniu klubu Konfederacji, jedna minuta. Szanowna pani poseł, ja, że powiem tak kolokwialnie, patelni z panią po bruku nie ciągałem, a więc dla pani nie ty przebrany za marszałka, tylko wciąż panie marszałku. Obowiązuje tu pani poseł pewne dekorum w tej Izbie i bardzo bym prosił pani poseł Szczurek-Żelazko, żebyśmy go wzajemnie przestrzegali. Bardzo proszę, pan poseł Wipler.
Bardzo proszę, panie pośle, proszę się nie przejmować.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, w tej konkretnej sprawie widzimy, jak zawiesiła się konstytucja i jak wzajemne przez was kwestionowanie poszczególnych ich zapisów doprowadziło do głębokiego chaosu państwowego. Wyrok Trybunału Konstytucyjnego, postanowienie, które mówi, że komisja została powołana niezgodnie z konstytucją, nie jest pierwszym tego rodzaju. Gdy było takie rozstrzygnięcie w sprawie komisji bankowej, gdzie zakwestionowano jej legalność, to nikt tego nie kwestionował. Takie rzeczy już się działy. Ale w tej sytuacji mamy problem, faktycznie, kto był, kto nie był sędzią. Mamy problem, który wy podnosiliście, koledzy i koleżanki z Prawa i Sprawiedliwości, że jeżeli nie ma opublikowanego wyroku T K, to nie ma wyroku, a rząd od kilku miesięcy nie publikuje wyroków Trybunału Konstytucyjnego. Mamy konkretny bałagan, który rozstrzygnie ostatecznie sąd. Bo koniec końców skończy się to tak, że będziemy wzywać świadków, ci świadkowie przyjdą albo nie, my ich ukarzemy i sąd, jeżeli podtrzyma tą karę, to znaczy, że zgodnie z sądami i prawem polskim konstytucja jest, istnieje. Innej drogi rozstrzygnięcia tego już w chwili obecnej nie mamy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie pośle.